Hej, cześć, witajcie na kanale Maksymilian Józef Owsiany. A to będzie pierwszy odcinek z serii Mortal Kombat z trzeciej serii na kanale, czyli Mortal Kombat.
I found some web results. I can show them if you ask again from your iPhone.
I mam tu jedną uwagę dotyczącą tej serii z Mortal Kombat 9, że ta seria będzie przeznaczona tylko dla moich widzów, którzy ukończyli 18 rok życia, czyli cała ta seria będzie zaznaczona na 18+, czyli nie przeznaczone dla dzieci. Bo widzicie, tu jest, leje się krew i widać flaki z olejem.
W każdym odcinku z tej serii będziemy przechodzić cały jeden rozdział.
Where are the others? <laughs> Their pathetic Mortal Kombat shackles me no longer.
To jest król Mortal Kombat. O kurwa, medalion
They have claimed but are mere toothless worms.
Mortal Kombat się zbił.
It is the end of all things. Armageddon.
A jak nie wiecie, ten typek
It is done.
wie, ma wizję, co się może zdarzyć w przyszłości. Ale muszą być odpowiednie bodźce.
Ancient waste foolish existence.
Do niego muszą dotrzeć odpowiednie bodźce.
Now is the dawn
Na przykład jak rozbity ten medalion.
Man.
A ten medalion ma właśnie taką moc. Moc przewidywania przyszłości.
As you We must win.
O, właśnie teraz miał wizję przyszłości.
Lord Raiden, what is wrong?
Strange vision.
O Kung Lao.
Your amulet.
It is not the tournament begins.
Możecie napisać w komentarzu, możecie napisać mi w komentarzu na zdrowie.
Combatants, I am Shang Tsung. In the coming days, each of you will fight. Some are here of their own volition. Others
Tamten poprzedni to był król Mortal Kombat, a to jest mistrz Mortal Kombat.
Massive Strike,
Ten brodacz, który otwiera
Ninja Mine, Kano? Wasn't in that one.
You participate
turniej o nazwie Mortal Kombat.
History. This tournament, the 10th after 9 Outworld victories, will determine Earthrealm's fate. If you defeat all of your opponents, you will face one final challenge.
That old geezer's the final challenge? You might as well give me the belt right now. You have belt.
What? How did you Appearances can be deceiving. Our first Mr.
Rozdział pierwszy.
Cage.
Johnny Cage.
That's right, that's right. What's it gonna be?
Ciekawe, z kim będę walczył. Z człowiekiem kameleonem będę walczył.
Done. Who's your agent?
Na rozpoczęcie
All right. Showtime.
fabuły. Palce w oczodoły i wykręcił mi kark i jeszcze klatkę piersiową mi dał. Pierwszą rundę on wygrał.
Come on.
Round three, fight!
He got caged.
Wygrałem.
<laughs> Oh yeah, I'm so ready. And I'm taking you down, I'm taking you down, I'm taking you out, I'm taking you out, and I'm taking you out. Dinner. Now, the second challenge is the cage. Baraka!
O, będzie Johnny Cage versus Baraka.
Okay. Nice makeup. Is it really necessary? Whoa.
O kurwa.
Taste your flesh.
Jakie ma paznokcie długie.
Takie coś się nazywa X-ray.
Man, I love
Johnny Cage wygrał, Baraka leży i kwiczy.
We're doing Tommy Scissorfists and
Now, finish him!
Finish him? Huh. Yeah, right.
Kill him!
Whoa, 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 wait a second. I'm not gonna kill anyone.
Nie przetłumaczę wam, co oni mówią, bo oni mówią po angielsku,
What, that's it? Really?
A nie ma napisów po polsku, żebym mógł przeczytać wam i przetłumaczyć, co oni mówią.
Thanks. What was that?
You should be more respectful of Lord Raiden. He is the protector of Earthrealm, the god of thunder.
Now look, I don't know what kind of role-playing you guys are into, but count me out.
This tournament is more than a chance for personal glory. We are fighting for the very survival of Earthrealm.
What are you talking about?
Your last opponent was Tarkatan. He was born with those blades.
Yeah, those things are real.
He represents Outworld. Had you lost, the Emperor Shao Kahn would have come one step closer to physically absorbing our world into his.
Outworld, right.
The Elder Gods created the Mortal Kombat tournament to give Earthrealm a chance to defend itself. But if we lose this time, Shao Kahn will conquer all.
Dun dun dun! Look, guys, I'm an actor. I saved the world for the camera. If this emperor is really a threat, call him. Me? I've got a date with the blind. Ciao. What do you see?
He is a hero, Liu Kang, though he may not yet know it.
I'm standing on it. Just lock onto my wrist comm. They have Jax, and if I don't fight in this crazy tournament, they'll kill him. I'm gonna try to.
Need help? I specialize in rescuing damsels in distress.
You again. Listen, I've got serious problems. I'm in no mood to be hit on by some.
O, teraz wam mogę zwrócić uwagę.
Come on. A girl like you shouldn't be wandering around.
W tej grze będziemy walczyć z dziewczynami,
Look, baby boy, I can't let you run loose without an escort.
ale w rzeczywistości bab nie wolno bić.
I don't need an escort, and I'm sure as hell not your baby.
Nawet swojej kochanej mamusi. Moje dwie ulubione postacie to Scorpion i Sub-Zero. Jeszcze zobaczycie. Znowu X-Ray. Czy kurwa nie mogą inaczej tego rozwiązać? Tylko X-rayami biją mnie?
Ha ha! Not bad for a girl.
Jeszcze raz powtarzam, nie wolno bić kobiet,
Look, sorry about that.
a najbardziej nie wolno bić swoich kochanych mam, które stają na rzęsach, żeby wam zapewnić wszystko, dach nad głową,
Fine, have it your way. I'll just leave this here. I'll Please, My turn.
wszystkie wasze rzeczy, o które prosicie.
Fair fight.
Warto kochać swoją mamę,
Couldn't have done it without you.
bo przecież
SF is on the way. You won't get far.
Don't worry about I survived.
każda mama nie będzie żyła wiecznie.
You are gonna die. Yeah. What?
W jakimś momencie życia
Step away from the lady.
waszego
My overall wiring is not the best.
i mojego
Truth is, I am.
mama może opuścić ten świat, świat żywych i pójść do nieba. Z każdym, którym walczę, wykorzystuję X-raya, żeby mnie pokonać.
Thanks.
No problem. Who's that guy?
Ciekawe, czy to koniec rozdziału pierwszego i możemy kończyć ten odcinek.
He's an informant in our Black Dragon organization. Big time arms dealer. Turns out he was here, runaway. A lot of our guys got killed because of him.
So that's not a costume? You're actual military?
Special Forces.
Get out. So you know about this special parole stuff, right? Raiden called in the cavalry.
Raiden? No idea who you're talking about.
You can't be far.
He'll have to wait. I appreciate your help, Cage.
Got it.
But right now I've got things to take care of. My CO is locked up on this island somewhere. I gotta get him.
Rozdział drugi. Sonia.
Jax. Jax, are you in here?
Skoro się zapisało już tam, jak skończył się rozdział pierwszy, to możemy kończyć ten odcinek. Wyłączam głos. Albo zostawię włączony. Siema i nara.